Siemano, z tej strony znowu E L U jeden, dzisiaj wrzucony filmik, już trzeci w tym kanale i gramy Drakensang Online. Tak, ym, tu mam postać, czyli kręgu, ósmy poziom Greenford, to wiadomo. Znaczy, tu gram sobie sam, ale stwórz, stwórzmy nową. Dobra, co tu może być? Naprawiamy świat, o, niech będzie ten, okej. Spoko, nawet jest. Nie. O, ten spoko jest, spoko. Y, lol. Y, no dobra. Y, okej. I weźmy... Ulala. Ulala. Wow, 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 wow. Nie da się. Dobra, nie będzie ulala. O, ho, ho, ho. Nie, dobra, to, to nie, nie da się widocznie. Weźmy na tego, okej. Największego włosy. Niech będą. Ulala, nazwa, stwórz. Dobra, ładuje się. Wszystko gra, gra, gra. To jest y, gra przeglądarkowa, nie trzeba jej ściągać. Jeżeli ktoś chce, y, można ściągnąć. Y, to trzeba ściągnąć, jeżeli y, nie macie Javy. Ja mam, więc nie ściągam. Oho, dobra. Już mamy na początku ten. Początkowa misja. Okej. Tu zabijamy już potworki. Fajnie, łucznik. O, la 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 la. Spoko jest nawet. Ty, nawet dużo życia zadał mi obrażenie, nic, nic nie widać na tym kółku. Fajnie nawet. Spoko jest. Co to jest? O lol. Okej. O, doświadczenie mamy? Co to jest? Książka, bonus Medora. Wszystkie, okej. Otrzymano trzy monety. E, lecimy dalej. Początek zawsze taki jest. Na tamtej postaci też tak było. Ło. Boss. O, trochę mi dużo zadają. Nie, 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 dobra. Ale mamy tą sferkę całą. E, I jakiś łuczek dostaliśmy. Mm.
Dwa, osiem. Uuu, to coś jest. Tarcza, to nie. E, szkody. Znaczy, czekajcie, dwa, pięć, jeden, pięć, osiem. Trwałość. O, ten lepszy. Okej. Tego można wywalić. Ja ogólnie wywalam rzeczy. Mi to nie interesuje. O, coś tu mamy. Kliknij, aby spoko. Beczka. O, midi dostaliśmy. Dobra, jedziemy dalej. Tu trzeba się spotkać z nim. Okej. Weź sokoła. Mamy hajsa. Yy, lecimy po kolei. Tu nie trzeba nawet czytać misji, bo to... Bo to jest jedna droga oczywiście i wszystko gra dalej. Dobra, gra... Ło, dużo ich tu. Ło, co ty robisz? Nie, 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 nie. Oż, dobra. Trochę trudno tu. Koszula, coś tam, coś tam. O, okej, zakłada się automatycznie, włączyłem. Znaczy to było już włączone, ale to się nawet przydaje. To jest spoko. Level wbijmy, będziemy mocniejsi. O, musimy się z nim spotkać. Przebij się, osiągnij. Uuu, uhu. Co tu mamy? Pierś. A nie możemy założyć, no wiecie co? Dobra, żartuję sobie, wiem, że nie można przecież to. O, tu mamy, zbieramy wszystko. Lecimy dalej, w bój. Spoko. Wow, boss, boss, boss. Dobrze jest. Zaraz, o, już go, wow, ale słabizna. O, poziom drugi. Spoko. Idziemy dalej. Umiejętności, precyzyjny strzał. O, dobra jest. Nawet spoko. Mi to pasi. Yy, szukamy. Gdzie to jest? Tutaj. Dobra, na razie nakładamy. O, może... Można tu, tu? Nie, dobra. Trochę nie ogarniam ulepszania, więc wiecie. Ja lubię grać i grać. O, miasto, spoko. Jakoś mało ludzi. Strasznie. Tu ktoś jest niewidzialny? O, to nie, co, co to daje mi? Okej, to dodajemy. Umysł, zabij go.
Wow! Co? Dzień pierwszy, przyjmij. Otrzymano niespodziankę. Co to jest? E, opaska, coś tam. Ma znak. Aha, ile trzeba? O, ładne. Osiem kryształów? Trochę dużo. Musi być du- yy, znaczy mocne to. A nie, dobrze jest. Zleceniodawca przyjmij. Ja wszystko przyjmuję. Złodzieje jeden, przyjmij. Złodzieje jeden. Zamknij i wszystkich bierzemy. Uuu, gościu ma tego. Spoko. Okej, co tu mamy? Dziedzictwo, coś tam. Obejrzyj ofertę, to nic mi się tu nie przyda. Na pewno coś tu mamy ciekawego. Kryształ, to to wszystko, co mieliśmy. Okej, drugi level paska, nawet spoko. Uuu, ładny gościu ma ten. Piąty level, spoko. A nie obchodzi mnie, co ludzie robią, idziemy expić od razu. No. Gra, gra idzie dalej. O. Chwila, musi się załadować. Szukamy tych worków całych. Eee, Okej. Okay, spoko. Nie mogę trafić. Lo, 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 lo. No weź! A, ty mag. Ja też jestem magiem. Znaczy to czarodziej kręgu. Nie, żeby tu nie było tych przyrośniętych typków. O, mamy coś tu. O. A, no, wiem, o co chodzi. Jakiś torf ten, nie, nie. Bonus meteora? Co? Nie wiem. Pierwszy raz gram łucznikiem. I ciekawe wy- wygląda. Nawet, nawet. Jestem czarodziejem kręgu, takim mam większy level, ale to też jest spoko. Z ten... Okej. Gdzie to może jaskinie przemytnik? Ja, ja mam na tamtym tym. Mm. Zalecany poziom piąty. Jaskinia. O, ja bym tu poszedł nawet, bo mam tak kilka kluczy tu. Musimy go tam wrzucić do tego. Nie, tam nie idę.
Ja tam byłem. Na tamtym moim tym nie mogłem nic zrobić. Byle co mnie zabili tam. A to bardzo nieprzyjemne, jak ktoś zabija. Nie! No nie wierzę w to. Ale wolno bijemy. Znaczy... Za mała koncentracja. To... Tam jest mana, no to wiecie, nie znam za bardzo tych nazw. Ale spoko jest. E, Okej. Okay. Co jest? Wielki Herobrine gra w Minecrafta, tak jak my. E, tutaj boss jest, ale tutaj... Oh my god. Spoko. Wielki, co? No dawaj te narzędzia. O, nie trafiłem. Okej. Nie, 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 nie. Wow. Dobre jest to. Ładnie. O! No bijmy go. Jakaś tarcza. Spoko, to mamy e, siedemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia, siedemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia. To mamy siedemnaście, siedemnaście, to samo, nie przyda nam się. Wyrzucić przedmiot, tarczę, bo to nam... Po co nam to, skoro i tak... I też przetopienia, węży, trzy amulet, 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 to tu, okej. Za niski poziom. Wow! Który to jest? trzydziesty czwarty, no to... O jest, kryształ prawdy.
Nawet dobre. Później to się ulepszy. Dziwny trochę jest. Który szósty, a ja mam większy level. Lalalala. O jeden, znaczy w, tym, w tej postaci nie, ale no. Zadanie. Eee, nie! No nie, zabiłeś go już. No nie zabijaj! Troszkę ekstra dostajemy, no to, to bossy. To ten? Nie. Co tam piszesz? Co tam piszesz, baby? Spoko. Level up! Śmiertelny rozmach. Ale słabe. Uuu, to jest dobre dopiero. Ale to trochę chamskie trochę. Bo trzeba podejść, a łucznik ma mało życia. No weźcie no. Dajemy, dajemy, dajemy. Ale słabe to jest. Po co mi to? No nie wierzę w to. Jezu, jak ja jestem słaby. O. O, trochę expa dostajemy tu. Coś, coś, coś tu mamy. E, co jest? Poziom czwarty, my który mamy trzeci, spoko. Mm. Dobijemy do czwartego i będzie koniec odcinka, tak mi się wydaje. No, koniec. Nie ma. W następnym... Yy, no, w następnym odcinku może kolejne cztery... Nie, no, trochę za trudno będzie już. Ja trochę kilka dni nabijałem siódmy, no to wiecie, no. Śmiertelny rozmach. Skok, myśliwska pułapka, to, to jakieś moce, Boże, nie ogarniam tego. O, to będzie... Nie! O, leć na niego, leć na niego. Wow, coś mnie zlaguje. Jest dobra. Uciekamy, uciekamy!
Boże, co ja robię? No nie! No nie wierzę. Noż gościu. No nie żartuj sobie. O, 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 o. Wow, coś mi strasznie klatkuje. Dobra. Wydaje mi się, że już tym oto zabiciem bossa kończymy ten odcinek. Cześć, na, y, nara jakby no. I cześć nara. Zabijemy, zbierzemy. Cześć!